Yo!
Yo, elo, kurde, dymeges, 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 yo. W zwolnionym tempie, ale niech mo.
I co tam w coffee shopie?
No i kurwa, <clears throat> tam lubisz taka fajna dupeczka. Kurwa, zajebista w chuj, Turczynka. Ale kurde, nie wiem, czy na białaczki albo czegoś nie miała, była chora, wiesz co chodzi?
No.
Miała chustę i była łysa.
A no to miała, chyba była po chemioterapii tej.
<clears throat> No możliwe, no. Ale kurwa, naprawdę, nie wchodziłem, kurwa, to ona mi dawała takie kurwa topy, że kurwa ten turas, nie wiem, czy to nie był jej facet albo może jakiś właściciel, że on przychodził na końcu, kurwa, już po paru razach tam byłem, nie?
No.
I patrzał, kurwa, co ona mi daje, co jest to?
Może był kurwa zazdrosny tej.
Kurwa, nie wiem, może to była jego dupa, ale wiesz, kurwa, nie chodzi o to, że wiesz, tam kurwa od razu tam chciała się ruchać albo coś tego typu, tylko po prostu, no kurwa, weszłem grzecznie, kurwa, grzecznie powiedziałem i tak dalej, i tak dalej i <clears throat> po prostu spojrzałem na nią, kurwa, normalnie, jak normalnego człowieka, może kurwa inni ludzie na nią patrzyli jak kurwa na inną osobę, po tej właśnie chemioterapii albo coś, wiesz co chodzi?
No.
Za każdym jebanym razem, co kurwa szłem do kurwa siwy, dostawałem kurwa takie kurwa całe gałęzie, całe szczyty kurwa, <clears throat> całe topy. Co i w piątkę jak byłem.
No czaję, mordo. Gdzie teraz lecimy? Do coffee shopu lecimy, tak?
Wiadomo, elo. Ciao bella!
<laughs> Prima sort, kurwa, ta?
Spaghetteria niezrównana, kuchnia italiana. <laughs> Juhu! Jak no? Niedorozwój jeden.
<laughs> Miał koników 7.
Gdzie kurwa? Jeden zjebał, panie, bo kurwa zachorował, kurwa, no to kurwa mówi chuj. Jak nie ma siedmiu koni, przerzucam się na renifery, nie? Też był chory, chuj.
No, no.
No panie. Teraz rozwieź prezenty, kurwa, idź po worki, kurwa, na prezenty, kurwa, teraz, kurwa, wstążeczki i tak dalej.
Kup kurwa te prezenty, zarób kurwa hajsu też jest w chuj, nie?
Ten siódmy renifer brakuje, nie? Także jeżeli ktoś by miał na zbyciu renifera, ale zdrowego, z trzema rogami, biorę za każdą cenę, dziękuję.
A wielbłąd...
Czekam na telefony.
Ty, a wielbłąda też, mordo?
Może być wielbłąd, ale trzy garbny.
<laughs>
Bo kurwa dwójki nie biorę.
Dwójka chujowa, nie? Bo jest kurwa...
Chujowa, panie, kurwa.
Nie parzyście jest, tak? Czy parzyście, kurwa?
Wziąłem dwójkę, to mu kurwa rozumiesz na biodro poszło, nie?
No.
No to kurwa jak szedł, to tak, z biodra.
Weź pierwszy, dawaj.
Teraz zapierdala z wielbłądem, kurwa, tak?
Dymeges.
A wielbłąd do mnie, kurwa, na końcu mówi tak, ty. Słuchaj, kurwa, Damian. Co kilometr, nie?
A w kamerę nie patrz w kamerę, bo cię oślepia, wiesz?
Nie patrzę. <laughs> No, wielbłąd do mnie mówi tak, nie?
Bo tu jest lampa włączona, wiesz.
Kurwa, nie wiem, obydwaj się napizgaliśmy, ja mu wsypałem do żarcia, kurwa, fetę, bo byliśmy na pustyni, kurwa, się zgubiliśmy, kurwa, tam i tak dalej.
No.
No i kurwa zrobiłem kurwa wielbłądowi żarcie. Ej, alsjeblieft. No i kurwa i sobie, nie? No i kurwa wyjebałem sobie fety. Mówił, wielbłąd niech nie będzie kurwa sam, też niech wpierdoli, nie? Najebaliśmy się fety obydwaj, kurwa, rozumiesz, kurwa. I wielbłąd mówi do mnie tak. Co kilometr, kurwa, nie? Walisz konia. Mówi, chyba ci pojebało. Mówi, albo kurwa mnie pojebało, albo nigdzie kurwa nie dojdziesz, nie? Mówię, no chuj, my dwóch jesteśmy, to się nic nie stanie, nie?
No.
No chuj, nie? Najpierw lewa, później prawa, kurwa, już kurwa, wiesz, z gorem dostałem, mówię, co jest do chuja, obydwie ręce bolą. A wielbłąd do mnie to.
<laughs> Saj kamień, kurwa, nie? <laughs> Dokładnie tej. Dobrze jest, nie?
Bo kurwa, ustami ni chuja!
No.
Wiesz co chodzi?
No. Czaję, czaję, mordo. Co dawaj, wpadamy do coffee shopu, nie? Znaczy ty wpadasz, ja czekam, nie? Coffee shop Maksymilian.
Maska, żeby nie poznali, że to ją.
Maska jest, nie? Maska musi być, nie? Zaraz, kurwa, ci łeb ofrygamy, wariacie, bo masz już długie takie włosy, że chuj tej.
To jest też maska.
No.
<laughs> Okej. Halo?
Jak tam zaraz kiluju? Kupię się ranie?
Najlepsze na świecie.
Gdzie idziemy teraz?
Teraz idziemy pić.
Idziemy pić? Gdzie idziemy pić?
Idziemy kurwa się najebać.
Gdzie?
Gdzie? W sklepie kurwa.
Idziemy do sklepu?
Idziemy do sklepu się najebać. Pójdziemy na półkę z alkoholami, otworzymy, nakurwimy się alkoholem i wyjdziemy najebani.
Dobra.
Jak powiedzą, że coś wzięliśmy, to ich rozjebiemy.
Da ci hajsu coś, kurwa, na ruchy?
Nie, mam ręce.
Na pewno?
Kurwa.
Nie potrzebujesz na bank hajsu?
Tym razem kurwa lecę kurwa z kurwami od razu, tak.
Może dam ci coś, kurwa, pieniędzy, co?
Aha, jeżeli kurwa panie P oglądasz kurwa mnie, to za te kurwa oczernianie chuj ci w dupę ty stara kurwo, mówię o tobie Pitek, nie? Ty jebana kurwa pało, jak cię kurwo dojdę, to cię kurwa tak rozjebie, że cię kurwo chuj strzeli, nie?
Simurga?
Uciekaj lepiej kurwa, szmato dziwko, chuj ci w dupę, nie? Ty stara kurwo, nie?
Tak jest, mordo, tak jest, dobrze.
Jebać się do dupy, nie? Za te kurwa przychodzenie z kolegami, jeszcze kolegów w błąd wprowadzanie, nie?
Tak jest, dokładnie mówisz.
Chuj ci mój w dupę, jeżeli to ci nie pasuje, to przyjdź do mnie i powiedz mi to prosto w ryj. To się tak kurwo połamie, że cię chuj strzeli, ty szmato.
Albo nie wpadnie do mnie. Tak jest, tak jest, wariacie.
To do ciebie kurwa panie P.
Pitek, kurwa, gdzieś tutaj mieszka.
Pitek, ty dziwko jebana.
Cwel taki, kurwa, garbaty.
Jebać Pitka tą starą kurwę, nie?
Tak jest.
Jebanego kurwa ćpuna. Do mnie się pruł, że ja ćpam? Ja tego kurwa się nie wstydzę. Ja brałem, biorę i brać będę. A ta kurwa mówi, że kurwa Bierze, a się mu pyta, że jest naćpany, on nie brał. Kurwa, oszukujesz siebie i ziomków, kurwa, człowieku, kurwa.
Abstynent, kurwa, w dupę jebany, nie?
Ja, kurwa, brałem, biorę i tego, kurwa, się nie wstydzę. I będę brał.
No tak.
I mam to w chuju.
No proste.
A jak coś, kurwo, ci nie pasuje, czekam, kurwa, w parku. Zawsze jebać cię ty, kurwo.
Dokładnie.
Pozdrowienia dla dobrych chłopaków.
No tak jest.
Łukasz, pozdrawiam cię i poza ciebie tak samo, mordo. Elo.
Pozdrowienia dla naszych widzów, mordo.
I też, kurwa, dla widzów obowiązkowo.
Największe pozdrowienia dla naszych widzów i naszych znajomych, nie?
Kurwa, jestem tutaj już nagrzany, wkurwiony, wiem przechlany.
Siema, wariacie, co tam, mordo?
Siemanko, wariacie, co tam, mordo? Ziomuś kazał powiedzieć.
Co ty mi... Co tak powtarzasz moje słowa, tej?
<laughs> Specjalnie właśnie.
Gdzie teraz lecimy, tej?
Co?
Gdzie lecimy?
A, właśnie.
Gdzie mieliśmy iść? Do Netheramy, nie?
No to ramy, no.
Do Netheramy, czyli tam idziemy.
Tak.
Czekaj, mordo, bo cię pierdolnie jeszcze, kurwa, auto jakieś tej. Kurwa, szybciej tej.
Nie rozumiem właśnie takich kurwa ludzi jak ta kurwa jebana, nie? Ten pitek cały kurwa w dupę ruchany, że oczernia innych ludzi, wiesz co chodzi?
Co to, mordo?
No. Jak zdrówko? No.
W porządeczku.
Oby tak dalej. Z fartem. No i kurwa oczernianie to jest najgorsze, co może być, kurwa. Wprowadzasz kurwa kogoś w błąd. Tak samo jak ja bym powiedział teraz, że ten gościu, co idzie z kartonem, kurwa mnie wkurwił i naprowadził na niego ziomka. To jest jebane oczernianie. Tak samo kurwa ta pała z jakimś ziomkiem przyszedł, bo się kurwisko bał. Gościu wyjebał mi bombę, a on mówi, on jest w porządku. No to kurwa to się mówi przed czy po?
No tak.
Nawet jakbym nie dał rady, mówi co chodzi? No panie, no kurwa.
I jeszcze, kurwa, oczernianie mnie na przykład, nie?
Jebać kurwę, nie? Pokazałbym co jemu do dupy, ale no wiadomo, też młodsi oglądają.
Nie, nie oglądają, kurwa. Poniżej 18 nie oglądają, mordo. Możesz jechać z kurwami grubo tej.
No to kurwa, pam, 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 pam.
Mamy ograniczenia wiekowe na kanale, wariacie, to wiesz, kurwa, nie dygaj tej.
Ja się kurwa nie dygam, tylko kurwa jebać, kurwa, jebać, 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 jebać. Tylko bym pokazał co mu do dupy, wiesz co chodzi? Ale już tego nie będę pokazywał.
Nie, to nie pokazuj, bo jeszcze bana dostajemy.
Nie, bo zaraz się tu...
<laughs>
Gdzie, kurwa, panie, 42 centy, jak się dupę na mnie rzucą, to nie wstanę, wiesz co chodzi?
No tak.
Chyba w dupie.
No wiadomo.
<laughs> Żartuję, wiadomo. <laughs> Dymeges, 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 yo, kurwa.
I co, teraz idziemy do Netheramy, mówisz?
Tak.
O, jaranie tej. Schowam, dobra, daj mi to.
Oj! Ja do sklepu nie będę stąd właził.
Dobra, dzięki.
W razie awarii już jak jest, no.
No tak. Masz pieniądze?
Mam.
Da ci hajs?
Nie, mam.
Może dam ci, czekaj, kurwa, mordo.
Wypijesz drinka ze mną?
No jasne, że wypiję, trzymaj, mordo.
No to kurwa wypiję.
Tylko resztę, kurwa, przynieś.
No dobra, to no kurwa, wiadomo mi.
<laughs> Kurwa tej.
Nie mówię.
Dobra, to ja czekam na ciebie, nie?
Tak jest, teraz jest.
Co tam morda skiluju, kurwa?
Nagrywaj tego nagranie.
Co wyjebałeś, mordo?
Co? Nic, kurwa, nie wyjebałem.
Ogórka zajebałeś?
Kurwa, wyjebałem, kurwa, dużo, kurwa, no. A zarazem nic.
Aż się, kurwa, spociłeś tej.
No kurwa, mi jest gorąca, kurwa, mówię, kurwa.
Co, idziemy, to jest mordo na browara, pierdolniemy, co?
Ua!
<laughs> Nie no, ciebie nie kameruję, mordo, nikogo. Tylko on jest na moim, kurwa, kanale, nie bój się.
Kurwa, tu muszę ze spokojem, bo kurwa, wszystkie zaraz kurwy dostaję. Kurwa!
Co się stało, mordo?
Kurwa, nie mogę szybko robić, bo się wkurwiam, wiesz co chodzi.
Na czym?
Muszę ze spokojem wszystko popakować, bo kurwa, jak tak szybko robię, mi wylatuje i jest pizda, wiesz?
No.
Tak te kurwy za tą kasą, dalej, dalej, kurwa, ja pierdolę.
Schowaj, kurwa, góra, mordo. A na chuj tego, że kurwa górka wziął tej, to jest kurwa podejrzane trochę, kurwa.
Kupiłem.
Ale po co?
Po co? Do chleba, kurwa. Do bułek. Do paszteciku chodzi. Kurwa się, bez kitu się, kurwa, ja zaraz tam wjadę, kurwa, normalnie, kurwa.
Siemano! Jak tam, wariacie?
Makro.
Kurwa, dobrze, kurwa, w kamerę nie patrzyłeś, kurwa. No jak tam, wariacie?
Dobrze.
To co, lecimy? Co, lecimy do tej wyspy? Czy do Alberta? Do Alberta idziemy tej. Mordo. Co patrzysz?
Czekaj, bo mi to kurwa wyjebało, jeszcze kurwa wygląda, jakbym się polał, kurwa, wiesz co chodzi.
Obszałeś się, kurwa, wariacie, pokaż.
No nie obszałem się właśnie, to są szczochy, kurwa.
Aha, no i dobra, dobra.
A wygląda, jakbym się polał i się wkurwiam. Ogórasa czym wziąłem, już ci mówię. Moja powiedziała mi, że mam za małego i mam kupić ogórka, nie?
Jak ty, kurwa, dupy nie masz tej.
<laughs> Jak nie?
<laughs>
<laughs> Żartuję, no bo już lecimy, no. Sorry za moje kurde głupoty.
I będę się tak bokiem, kurwa, bokiem, żeby ciebie nie kamerować, dobra?
Okej. No chuj. Niech mało, nie? Nie do rozwój. Elo, na razie.
I co mówisz, chuja, nie nakradłeś, kurwa, i lipa, nie? Widzowie, kurwa, dziś będą niezadowoleni, kurwa, strasznie.
No to widzowie nie za bardzo muszą wiedzieć, kurwa, czy kradnę, czy nie, wiesz,
A widzowie, jak chcą, to niech sobie sami pójdą zapierdolić, kurwa, nie?
A kurwa, powiem teraz tak, nie? Dla widzów zagadka, nie?
No.
O, no kurwa, część widzów pewnie to zna. Ale co to jest? Ten, co to robi, to sprzedaje. Ten, co to kupi, tego nie ma. Ten, co to ma, to kurwa tego nie widzi.
A, ja znam to, ale nie powiem.
Ja wiem.
Odpowiedzi dawacie w komentarzach.
Dużo osób, kurde, zna, dużo widzów pewnie i oglądaczy, ale pewnie, kurwa, nie do końca.
Pewnie, kurwa, nie do końca, nie? No bo nikt tego jeszcze, kurwa, nie miał.
I oby tego nie miał.
<laughs> Znaczy, no, każdy będzie miał, ale jeszcze nikt z widzów nie miał akurat, nie?
Uważaj.
Dawaj, chodź pierwszy siekiera, dawaj. No to co, mordo, ja ciebie kurwa kameruję, tak nie można, mordo. Tutaj nie ma zgody na ten, na kamerowanie akurat.
No kurwa nie. A. Gdzie nie ma zgody? Tu?
No u koleżki, no, a tylko ty możesz być kurwa kamerowany, wariacie na kanale naszym.
Aha, przepraszam, no. Sorry, sorry.
Tak o ludzi nie możemy kurwa kamerować.
Tak, przepraszam, no nie pomyślałem. Przepraszam.
Jest fajny, mordo, chłopie, oglądam mojego kurwa YouTube'a, wariacie.
Sorry, sorry. Kurwa, jestem bezdomny, na razie chuja mam, wiesz co chodzi. Ale,
Może coś będziesz miał, jak będzie dobrze, nie? Jak będziemy konsekwentnie kurwa nagrywać i w ogóle.
słuchaj, czy mam coś, czy nie, jeden chuj.
Będziemy robić kurwa streamy, wariacie, to będziesz miał.
Jebać to, czy
Będziesz mieć.
będę miał coś w życiu, kurwa, czy nie, wiesz co chodzi. W chuj mam to. Ja, kurwa, nie, ogólnie, kurwa, szczerze, mi się nie chce żyć. Jebać te, kurwa, życie w chuj. Jak będę miał, to będę miał, jak nie, to nie.
Ja też mam takie sytuacje, że mi się kurwa nie chce, ale ogólnie mi się chce, kurwa.
Nie czekam, kurwa, na jakieś tam, kurwa, szczęście, tylko się wkurwiam tym, że wiecznie przez całe jebane, kurwa, 41 lat cały czas było pod górę. Cały jebany czas.
No, no.
I to mnie wkurwia, więc co ci? Mam tego dosyć, kurwa. Podnosisz się, kurwa, stajesz na 4, kurwa.
Jo. A opadasz kurwa na 70, kurwa.
Nie, no kurwa, padasz, kurwa, na 4, kurwa, stajesz na 2, kurwa, jest dobrze i za chwilę znowu się pierdoli.
<laughs>
I później tak w kółko przez te parę ładnych jebanych lat. Wiesz co chodzi?
No tak, no.
Także, kurwa,
Takie życie jest, mordo, kurwa.
ja pierdolę, ja nie chcę żyć, w ogóle. Jakbym, kurwa, starego teraz spotkał, to bym napluł mordy, powiedział tak, na chuj ruchałeś, kurde, moją matkę, że ja wyszłem. Nie do rozwoju jebany.
Wyszedłem, się mówi.
Jeden chuj.
No ale co, że jesteś robionym miękkim chujem, czy co, kurwa? Nie, chyba nie, kurwa.
Nie, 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 halo, panie.
No nie.
Po prostu, kurwa, jestem wkurwiony, że wyszłem. Wiesz co chodzi?
Aha, że wyszedłeś.
Że żyję.
Że żyjesz.
Tak, nie chcę żyć, kurwa, po prostu jebać to życie, kurwa, jak dla mnie, kurwa, w moim przypadku, tylko i wyłącznie, mówię ja o swojej sobie, jebać to życie i
No. Czekaj, tu niech ludzie przejdą. No.
jestem ogólnie na starego wkurwiony, że wydymał moją starą, kurwa, moją mamę, przepraszam.
<laughs> No.
Ja wyszłem. Ogólnie jestem wkurwiony. Chciałbym, kurwa, żeby mnie w ogóle nie było. No?
No, no.
I tyle, co mam do powiedzenia. I tu nie pierdolę, że jestem napruty albo napizgany, kurwa, czy tam, kurwa, nachlany, tylko mówię szczerze, jak jest. Ludzie mówią, że jestem pojebany, ale, kurwa, do końca nie wiedzą, kurwa, co jest pięć w moim życiu. Także, kurwa, nie będę, kurwa,
Nie będzie dygy.
się rozwijał na temat mojego życia, tylko po prostu mówię, że, kurwa, ja pierdolę to życie i mi się nie chce żyć.
No tak.
Jeżeli była możliwość oddać życie, kurwa, komuś, kto chce żyć, a nie może, oddaję od razu.
Tylko się kurwa nie zabijaj tej. Przypadkiem.
Kurwa, no i nie mogę właśnie, próbowałem i nie mogę, panie.
Bo nie będziemy kurwa nagrywać kurwa na kanale nic kurwa.
Kurwa, jakiś jebany fart, kurwa, kogoś, kurwa, albo mnie ktoś uratuje, albo kurwa coś, wiesz coś, nie?
Siekierka, wariacie, kurwa, nie możesz, bo kurwa wtedy nie będziemy, kurwa, mordo. A kto będzie, kurwa, filmy nagrywał tej? Jak się odpalisz, kurwa?
Kurwa, panie, a w piachu nie można?
To co ja będę przychodził, kurwa, do ciebie na cmentarz, na pomnik, kurwa, z tobą, kurwa, rozmawiał, chłopie, kurwa, jak słup do dupa, kurwa.
Nie.
Jak, znaczy, jak dupa do słupa, czy jak to tam się mówi?
Pomnik przyjdzie do ciebie, kurwa. Pomnik przyjdzie do ciebie, wiesz. Ja ogólnie mam wyjebane w to życie, kurwa, i kurwa, jeżeli ja umrę, nic się nie stanie, będę zadowolony. Brachol mój dobrze o tym wie, kurwa, który jest w Polsce. Szacunek dla niego i pozdro przede wszystkim dla jego żony i dla jego dzieci.
No.
Ja mówię w ogóle całej rodzinie, kurwa.
Tam gdzieś tam rower postaw se.
I on wie, jaki jestem i on to rozumie, kurwa, wiesz co?
No, no. Czekaj, kurwa, siekiera, pójdziesz po piwo.
Tu?
No.
No. Tak, pójdę.
Masz bonusa? Bonusa?
No.
Weź dwa Heinekeny.
No problem.
Czekaj, dam ci jeszcze euro, weźmiesz trzy dla siebie jeszcze.
To dam ci jeszcze euro, to weźmiesz cztery.
Poczekam, muszę się wyładować tam. Poczekaj, się wyładuję, kurwa.
O, no to weź te euro. Ja tu, kurwa, gdzie mam te pieniądze, kurwa, to. I co, ogór, kurwa, wyjebał, nie? Ale jaki, kurwa, długi mordo, kurwa, ja pierdolę tej.
Tam nie chodzi, ale kurwa, do kanapki albo coś, wiesz co?
No ja wiem, no kurwa, to ci śmieję.
Ile można bułkę wpierdalać samym pasztetem, kurwa?
Masz jeszcze euro?
I?
Cztery Heinekeny weźmiesz. Oni są teraz w promocji.
Duże, małe, duże.
Duże, no, puste.
Weź te, kurwa, euro.
No to kurwa mam dwa drinki, jednego drinka wyjebie, jeżeli będą, żeby było porówno, nie?
Czyli zajebałeś coś jednak, kurwa. Bierz.
Ja nie biorę. Za darmo nic. Później oddaję.
No to kurwa gdzieś tam jakoś tam. Chciałem powiedzieć w naturze, kurwa.
Kurwa, wkurwiony jestem, chciałem powiedzieć.
No co wkurwiony żeś, morda, się nie ma, kurwa, co wkurwiać tej.
Ja?
5, kurwa, giga już, kurwa, pamięci zajebało.
Nie chcę się wkurwiać. No to jebane całe życie się chce wkurwić. Chociaż kurwa, mam to w chuju. Ale czasami są takie dni, że kurwa to przychodzi i się wkurwiasz. Bo ogólnie codziennie o tym myślę i się nie wkurwiam, ale jest taki dzień, że kurwa akurat kurwa się wkurwiam.
No tak, nie, no normalne, nie? To kurwa świnia tej. Dobra, to ty, kurwa, polecisz, szybko weźmiesz. My poczekamy.
Aha, właśnie jeszcze jedno, pozdrawiam najlepszą moją kurde przyjaciółkę śmierć.
Właśnie, pozdrawiam wszystkich, kurwa, kogo chcesz.
Niech się odezwie z tą kosą, kurwa, bo przez chuja wali, nie?
Spal, poczekaj, wariacie. Pozdrów, kurwa, kogo chcesz, widzów, kurwa.
Ej, kurwa, osełkę, kurwa, kopsnąłem, kurwa, ona kurwa nie chciała przyjść, chuj jebana.
Jaką, kurwa, ósemkę?
Osełkę, no kosę, kurwa, jebana, że mi łeb ścięła, ni chuja.
A, ósemkę.
Wzięła osełkę, czyli no po prostu, kurwa, zostałem wyjebany na osełkę.
Nie, no bo jest XXI wiek, kurwa, Kosa powiedział, że teraz ma, kurwa, spalinową, kurwa, to pierdoli, kurwa, ósemki, wiesz, o co chodzi?
Nie, ja wolę na starej lecieć.
Kosa teraz, kurwa, ta od śmierci teraz, kurwa, leci na Żyłkowej, kurwa, morda akurat, nie?
Czyli, że kurwa powiedziała wtedy, że była u ziomka, była gdzie indziej.
Tak jest.
Kurwa, jestem zazdrosny! <laughs> Dobra, okej, elo. To była chwilówka nie do rozwoju.
Dobra jest.
Dymek, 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 ją.
Już?
Już, kurwa, teraz, później.